Przegłosowali mnie.
<laughs> Znowu!
Prze przeczytaj mi wyzwanie.
Masz dziesięć sekund, żeby przynieść gigakaszkę z jacuzzi do basenu.
Rura, Justek, szybciej!
Ej, ale... Ty, ale szybki jest.
Justek jeszcze mega szybki.
Żyjesz?
Żyjesz czy nie?
Żyję, żyję, żyję.
Na pewno?
Gdzie ta kaszka?
<laughs> Powiem najważniejszą rzecz, zaliczam.
Ja pierniczę, on tak walnął. Złamałeś czy nie?
Nie, raczej nie.
Nie, stary piszczelka w ogóle zahaczył o to.
Nie, kolanem.
A kolano.
O.
Ale jest git, ruszam, jest git.
To jest typowa reakcja na zdobycie punktu po prostu. <laughs>
A.
Nie mam humoru na żarty, bo mnie boli, serio.
Nie, poczekajcie, no bo jak Justek nie żartuje, to znaczy, że jest grubo. Justek żartuje, nawet jak depresję ma. Chodź, basenu musisz wyjść.
No czekaj, czekaj, bo jest git na razie, jak to nie chcę na razie wychodzić.
To nawet w wodzie sobie może łatwiej rozruszać to delikatnie, nie?
O Jezu.
Tak?
Yy, opatrzcie go.
Bo ja boję się na to patrzeć, nie chcę na to patrzeć.
Nie, to nie patrz, nie patrz. To, to, znaczy w sensie nie jest mega, ale po prostu myślałem, że nie masz nic i się zdziwiłem, rozumiesz?
To ja popatrzę.
Po, po prostu wiecie, o co chodzi, bo ja zapomniałem, że tam jest trampolina. Ja po prostu wbiegłem na nią i...
No, przeżyjesz tego po prostu.
No wiem, że przeżyję, no.
No będziesz miał najwyżej jedną nogę.
Będzie bolało, no, będzie szczypało.
Usiądź sobie może, co?
Będzie git. To nie jest koniec.
Bo ja realnie nie wiem, co ci jest, tak szczerze.
Teraz będzie tylko ale gold i punkcik.
Trzeba będzie amputować.
Nie mów tak szybko. Git, no chodzę, wyruszać.
No tak, ale wiesz, to jest... Od razu się stało, więc ja bym to ogarniał na asap kogoś, bo ten obrzęd trzeba jak najbardziej zbić, nie? Ręcznik mi dajcie jakiś. Justek sobie kolano właśnie wysyła ci Szymon na Facebooku nagrania i zdjęcia. Pytanie, co mamy z nim zrobić, czy jechać do szpitala?